5, 4, 3, 2, 1, start. 150, prawy 1, do lewy 3. Prawy 2, do lewy 1, 30, prawy 3, do lewy 2. 150, prawy 2, do lewy 4, do prawy 2. 50, wzdłuż, skrzyżowanie. 30, lewy 3. 30, lewy 2. 30, prawy 1. 70, lewy 2. 30, lewy 1, do prawy 2, do lewy 2. 100, prawy 3. 100, lewy 1, do prawy 4. 30, lewy 2. 30, lewy 2, do prawy 2, do lewy 1. 100, lewy 1. 30, prawy 1, do lewy 1, do prawy 2. Lewy 1. 50, lewy 2, do prawy 2, do